Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj taki krótki odcinek o diagnostyce komputerowej Hyundai'a Tucsona dwa tysiące dziewiętnasty rok, silnik jeden sześć G D I. Jakie tutaj mamy błędy? P dwieście pięćdziesiąt F zero zero to jest błąd nieistotny i P dwadzieścia trzydzieści trzy zero zero wysoki stan obwodu czujnika temperatury spalin, rząd pierwszy, czujnik drugi, za katalizatorem, za filtrem cząstek stałych. Jest to czujnik, który monitoruje właśnie wypalanie filtra cząstek stałych G P F. Tutaj mamy wysoki stan, czyli nadmiarowa temperatura spalin. Może to być też błąd związany oczywiście z uszkodzeniem tego czujnika. Czujnik do weryfikacji, instalacja elektryczna tego czujnika też do weryfikacji. Wtyczka często ulegają zanieczyszczeniu, jakiś przerwany obwód też będzie generował takie błędy. <clears throat> Także tutaj monitorować trzeba zarówno filtr cząstek stałych, jak i właśnie odczyty, odczyt tej temperatury. Nie ma innych błędów, także najprawdopodobniej z tym czujnikiem tutaj jest coś nie tak. Najczęściej właśnie instalacja elektryczna, przewody gdzieś tam są przerwane, czy po prostu ulegają uszkodzeniu, izolacja i czujnik podaje fałszywe dane. Także to było na tyle odnośnie diagnostyki komputerowej Hyundai'a Tucsona, czujnika temperatury spalin. Pozdrawiam, do usłyszenia do następnego odcinka. Subskrybujcie kanał Autokrytyk. Pozdrawiam.